Szanowni Państwo, a my zbliżamy się powoli ku końcowi tej części prelekcyjnej. E, przypomnę, że już za dwadzieścia minut startujemy z pokojami eksperckimi. Gorąco zapraszam e, na czternastą trzydzieści właśnie, aby do tych pokoi dołączyć. E, można to zrobić za pomocą naszej strony internetowej p dla p kropka p l. A ja teraz mam przyjemność przedstawić e, prelekcję, e, no bo pytanie, czy strachem można zarządzać? Pewnie okaże się za chwilę, że tak, a zarządzanie strachem i wpływ na kadrę pracowniczą, tą prelekcję przedstawi pan doktor Henryk Pietrzak, dyrektor Instytutu Psychologii Collegium Humanum Szkoły Głównej Menadżerskiej. Drodzy Państwo, czekamy na pana, na pana doktora Henryka Pietrzaka. Już wchodzi na naszą scenę. Ja przypomnę, że prelekcja przed nami to zarządzanie strachem. Zapraszam, panie doktorze. I oddaję głos. Czas dla pana.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, trochę psychologii, ale zaczniemy od pewnej anegdoty. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy. Radio w powijakach, ale już pojawiają się audycje radiowe, nawet słuchowiska radiowe. Jeden z reżyserów, znany Państwu Orson Welles, stworzył słuchowisko pod tytułem Wojna Światów. Na czym rzecz polegała? Ano, polegała na tym, że słuchowisko było stylizowane na bezpośrednią relację, którą podawał speaker radiowy z emocjonalnością w głosie o tym, że na Stany Zjednoczone, na Waszyngton, Nowy Jork napadli Marsjanie. W tle było słychać odgłosy wybuchów, działania militarne. I co się stało? Ano, proszę Państwa, było to słuchowisko. Z tym, że <clears throat> część Amerykanów, którzy byli przyzwyczajeni do tego, że w tym czasie szły ich ulubione w radio, ich ulubione melodie, przeczekało do zakończenia utworu, a nie słyszało zapowiedzi lektora, który mówił, że będzie to słuchowisko, i weszli dopiero w środek akcji. Tam, gdzie słychać było te wybuchy, gdzie Marsjanie zlikwidowali żołnierzy amerykańskich i dyskryminowali ludność cywilną. I co się okazało? Okazało się, że kilkadziesiąt tysięcy, niektórzy nawet mówią kilkaset tysięcy ludzi zaczęło uciekać ze swoich domów, wsiadać w samochody, żeby być jak najdalej od tego epicentrum a, wydarzeń wojennych. Okazało się, że była to wytworzona jakby artystycznie czy sztucznie wizja zagrożenia, które potem oczywiście trzeba było zdyskontować, zniwelować. O, dlaczego Państwu o tym opowiadam? Ano dlatego, że chciałem pokazać, jak dalece jesteśmy podatni na oddziaływania i sugestie, które nawet w tak prostym przekazie medialnym, jak w latach trzydziestych, czterdziestych ubiegłego wieku, miały swoją moc oddziaływania. Strach, zjawisko psychologiczne, lęk, zjawisko psychologiczne. Czym one się różnią? Często a, używamy zamiennie tych dwóch pojęć. Śpieszę Państwu wytłumaczyć. Lęk jest emocją nieupostaciowaną, negatywną oczywiście, o różnym natężeniu, ale nie jesteśmy w stanie zidentyfikować bezpośredniego źródła tego lęku. Tak naprawdę nie wiemy, czego się boimy, ale ten stan emocji negatywnej jest na tyle nieprzyjemny, że powoduje zmiany naszego zachowania. Strach. Tutaj już wiemy, czego się tak naprawdę boimy, a jak wiemy, czego się boimy, proszę Państwa, to możemy w jakikolwiek sposób reagować. Albo się oddalić od źródła negatywnej emocji, albo walczyć, starać się przeciwdziałać tym negatywnym bodźcom, które do nas docierają. Strach i lęk. Strach jest mobilizujący. Walczymy, uciekamy, no, czasami zamieramy w bezruchu. Lęk jest nieprzyjemny, długotrwały najczęściej, powoduje a, tendencję do zmian psychicznych i psychologicznych, które powodują, że nasze zachowania przestają być adekwatne, przestają być racjonalne, wreszcie są związane z tym, że włączają się tak zwane mechanizmy obronne w naszej psychice, na przykład wyparcie, zapomnienie tego, co jest przyczyną, czy też bagatelizowanie tych przyczyn, czy też racjonalizacja, czy pseudoracjonalizacja wtedy, kiedy staramy się wytłumaczyć sobie, redukując tak zwany dysonans poznawczy, dlaczego te bodźce są dla nas nieprzyjemne.
Proszę Państwa, nie bez kozery wspominam tutaj o mediach, dlatego że istnieje możliwość, że ten świat, który postrzegamy, wymyka się interpretacji każdego z nas, a stworzony jest przez pewne a, medialne aspekty. Zobaczmy, jakie to aspekty medialne. Mamy informacje. Informacje, które mogą być sprawdzone, mogą być niesprawdzone, mogą być z wiarygodnego źródła, mogą być również niewiarygodne. Im więcej te informacje są nasycone emocjami, tym silniej na nas oddziałują. W tej chwili w przestrzeni medialnej mamy fakty, a więc te potwierdzone, rzetelne informacje, najczęściej z wielu źródeł. Mamy faktoidy, a więc informacje prawdopodobne, ale niesprawdzalne. Mamy fakty medialne, a więc takie informacje, takie wydarzenia, którym media przyznają szczególną wartość czy szczególną rolę, ale e, tak naprawdę po głębszym zastanowieniu się, one nie mają takiego wielkiego znaczenia dla postrzegania naszej rzeczywistości. Mamy wreszcie coś, co nazywamy fake newsami, czyli tymi specjalnie wygenerowanymi informacjami, najczęściej fałszywymi, dzięki którym chcemy uzyskać poziom oddziaływania na społeczeństwo, określoną grupę, czy też e, jakąś sferę życia publicznego. Wreszcie wróćmy w takim układzie do aspektu zarządzania strachem. Podkreślając jakąś sytuację lub też generując określoną sytuację społeczną, możemy wywołać strach. Możemy wywołać wreszcie zachowania paniczne, na przykład panikę moralną. Możemy wygenerować aktywność społeczeństwa w określonym, pożądanym przez nas kierunku. Oczywiście natychmiast w Państwa świadomości pojawia się tutaj kategoria manipulacja. Manipulacja jest wtedy, kiedy wywołujemy określone zmiany w zachowaniu, nieświadome przez, nieuświadamiane przez podmiot, ale takie, których życzy sobie ten manipulant, który nami w określony sposób steruje.
Wreszcie perswazja. Perswazja jest to pewien styl argumentacji, powoływanie się na fakty, na dane, na różnego typu instrumenty poznawcze, które prowadzą, że podmiot, świadomy podmiot, czyli ten człowiek, na którego oddziałujemy, podejmuje decyzję wedle niego suwerenną, niezależną, ale zgodną z oczekiwaniami tych osób, które perswazji dokonują. Dlaczego o tym Państwu mówię? Ano dlatego, że <clears throat> w tej chwili w sensie społecznym obserwujemy zachowania nasycone emocjami negatywnymi, czyli właśnie lękiem i strachem. Strach, jak powiedzieliśmy sobie, jest upostaciowany, czyli wiemy, czego się boimy. Lęk jest nieupostaciowany, w związku z czym tak naprawdę nie wiemy, czego się obawiamy. Zauważcie Państwo, że w tym momencie pojawia się również analogia do stresu. Czymże jest ten stres? Ano jest to pewne zjawisko psychologiczne, które polega na tym, że nasza równowaga, homeostaza zostaje pod wpływem stresu zaburzona czy rozchwiana. Według Hansa Selye mamy takie trzy fazy stresu, mianowicie fazę alarmową. Faza alarmowa to wtedy, kiedy oddziałujący na nas stres powoduje taką hiperaktywność. Zaczynamy poszukiwać informacji, zaczynamy je selekcjonować, zaczynamy porównywać swoje opinie z opiniami innych ludzi i tworzymy sobie jakąś wizję w sensie stresu psychologicznego naszego funkcjonowania. Jeżeli stresor nadal oddziałuje, jeżeli nadal prowokuje nas do zachwiania naszej równowagi emocjonalnej, może się pojawić faza adaptacji, gdzie zaczynamy uwzględniać tę sytuację, czy ten stres, który nas spotyka w normalnym funkcjonowaniu. No, jakoś funkcjonujemy, adaptujemy się do całej sytuacji. No, nie jest to tak komfortowe jak do tej pory, ale jakoś z uwzględnieniem, z uwzględnieniem określonych ograniczeń funkcjonujemy. No i wreszcie, jeżeli ten stres się przedłuża, jeżeli tych stresorów, na przykład przeciążenia informacyjnego, czy właśnie podgrzewania tych emocji negatywnych jest tyle, że nie możemy sobie z nim radzić, pojawia się faza destrukcji, wtedy, kiedy już mogą się nasze mechanizmy obronne całkowicie wyłączać, wtedy, kiedy stajemy się bezradni wobec tej rzeczywistości, która nas <clears throat> dotyka.
Zakłady pracy, przedsiębiorstwa, spółki, instytucje są zbiorowością ludzi, którzy są jakby z natury rzeczy związani z działaniem systemowym, działaniem wspólnym, wykonywaniem określonych zadań, a więc z całą tą sferą, którą Państwo jako menadżerowie znacie pod nazwą zarządzanie. Jeżeli uwzględnimy te <clears throat> społeczności, to one opierają się na procesach komunikacji, a więc na relacjach interpersonalnych, na przepływie informacji, gdzie mamy nadawcę, odbiorcę, kanał, kod. A co się dzieje, jeżeli tego typu schemat komunikacyjny zostanie zaburzony? Kiedy mamy tylko jednostronny przekaz informacji, kiedy nie mamy feedback, nie mamy tego zwrotu i informacji, czy ktoś daną, dany przekaz rozumie, czy nie. No, wtedy pojawiają się zaburzenia, wtedy pojawia się tendencja do destrukcji. Proszę Państwa, wiele komplikacji psychologicznych, które obecnie obserwujemy, wiąże się właśnie z niemożnością bezpośredniego komunikowania, dlatego że dotychczasowe standardy komunikacji zostały zaburzone. Czasami można specjalnie wytworzyć pewien element e, strachu. Wtedy, kiedy chcemy na przykład ukierunkować działalność naszej społeczności na bardzo ściśle określony cel. Wywołujemy ten strach, ale co się dzieje wtedy, kiedy nie my ten strach żeśmy wygenerowali? Ano wtedy trzeba podjąć określone środki zaradcze. Najczęściej <clears throat> trzeba podkreślić, że w sytuacji stresowej, znamionującej właśnie przeżywanie emocji lęku, ale precyzyjnie jeszcze strachu, ludzie koncentrują się wokół źródła konkretnych, prawdziwych informacji. Mało tego, jeżeli takim źródłem informacji staje się lider tej społeczności, to zaczyna on budzić bezkrytyczne zaufanie.
Popatrzcie, przechodzimy w tym momencie w styl zarządzania dyrektywnego. Ludzie, nie rozumiejąc, co się z nimi dzieje, nie rozumiejąc sytuacji, która ich dotyczy, potrzebują konkretnych, wiarygodnych informacji, poszukują tych informacji. Jeżeli źródłem tych informacji staje się lider, menadżer, to nie poddaje się w wątpliwość zasadności tych informacji, które on przekazuje. Nie poddaje się w wątpliwość jego autorytetu. Ludzie będący pewną grupą społeczną poddają się sugestiom i wytycznym, bo to klaryfikuje tę niezrozumiałą rzeczywistość. Daje im jakiś punkt oparcia. Jeszcze jedna uwaga, bardzo istotna moim zdaniem. Otóż w momencie kryzysu informacji, pamiętacie Państwo, co powoduje strach, dobrze jest zapewnić, mówię tutaj już o firmach czy instytucjach, pracownikom jakąś strefę bezpieczną. Ta strefa bezpieczna może się sprowadzać do wyodrębnienia obszaru, w którym będą się czuli bezpieczni, lub też wyodrębnienia czasu, w którym te oddziaływania stresowe nie będą na nich tak mocno działały. Jeszcze jedna ciekawa rzecz. Otóż tak zwana klaryfikacja, czyli tłumaczenie sytuacji, z którą sobie nie możemy poradzić. Jeżeli tych informacji nie ma wystarczająco, pojawiają się różnego typu teorie spiskowe. Na przykład teorie, które w bardzo łatwy sposób wyjaśniają tę rzeczywistość, co nie znaczy, że są one prawdziwe. Są one o tyle prawdziwe, że bez refleksji i bez konieczności analizowania faktów przyjmujemy jakąś teorię, która tłumaczy nam wszystko. A więc drodzy menadżerowie, drodzy przedsiębiorcy i liderzy społeczności, musicie mieć świadomość tego, że najważniejszym waszym zadaniem w sytuacji zagrożenia i zarządzania strachem w sensie emocjonalnym To zadanie wiarygodnego informowania społeczności czy grupy społecznej, którą zarządzacie, stawanie się źródłem informacji w sensie tworzenia poczucia bezpieczeństwa, dyrektywnego zarządzania wtedy, kiedy ludzie nie potrafią sklaryfikować sytuacji, w której się znajdują, bo państwo jesteście dla nich punktem odniesienia. No i wreszcie budowanie własnego autorytetu, który polega na tym, że to państwo musicie być pewni kwestii, które wypowiadacie. Nawet jeżeli popełnicie błąd, to decyzja błędna, z której możecie się wycofać, którą możecie skorygować, jest bardziej istotna i cenna niż taka, której nie ma. Dlatego, że poprzez wasze decyzje integrujecie grupę, którą zarządzacie i dajecie jej poczucie bezpieczeństwa. Życzę Państwu efektywnego zarządzania strachem. Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękujemy. Szanowni Państwo, i ten, w ten sposób pan doktor Henryk Pietrzak zakończył tą część panelową, część prelekcyjną naszej dzisiejszej konferencji Przedsiębiorcy dla Przedsiębiorców. Cieszymy się bardzo, że wzięliście Państwo udział tak licznie w naszym dzisiejszym przedsięwzięciu. Zapraszamy, ponieważ to była jego pierwsza część, zapraszamy Państwa bardzo gorąco do tego, aby już za dwie minuty wejść na nasze pokoje eksperckie, gdzie będzie można bezpośrednio porozmawiać z naszymi ekspertami. Część z nich wystąpiła w, na prelekcjach dzisiaj, w panelach dyskusyjnych. Część czeka specjalnie po to, aby Państwu udzielić bardzo szczegółowych informacji odnośnie tego, jak finansować swój, swój, swój biznes, jak go przekształcić, jak go transformować w tych trudnych czasach kryzysu. Zachęcam serdecznie, strona p dla p kropka p l. Tam znajdziecie Państwo w zakładce program bezpośrednie linki do pokoi z naszymi ekspertami. Podczas wideokonferencji nawiążecie bezpośrednie relacje. Ja serdecznie Państwu dziękuję za dzisiejszy dzień w G dwa A Arena, Centrum Wystawienniczo-Kongresowego Województwa Podkarpackiego i do zobaczenia na pokojach eksperckich.